Jesteśmy już na Węgrzech.
Wracamy.
I oczywiście nie mogło zabraknąć węgierskiego jedzenia. Mam. Wystarczy, wystarczy tyle.
Wystarczy tyle.
O, to i tak jest dużo.
Mordę wypala.
No. <laughs> To się nazywa ostra papryka i ostry sos.
Ale kopię. Kurwa, mogę.
Sobie myślałeś na Węgrzech.
Dobra.
To teraz próbuj moje. Próbuj i oceniaj.
Twój gulaszek. Wołowy masz czy jaki w tym?
Wołowe, no.
Jedno i drugie dobre. Chociaż raz w tej podróży pozwoliliśmy sobie na deser.
Mm. To jest jakieś typowo węgierskie. To jest ciasto biszkoptowe z polewą czekoladową z jakimś polewą czy jakąś waniliową coś i bita śmietana. Mm. Kuchni regionalnych zawsze jesteśmy ciekawi, więc sprawdzamy w nowych krajach. Podsumowanie?
<laughs> Bułgaria, Rumunia.
Po pierwsze, drogi. W Bułgarii tragedia, trzeba bardzo uważać na progi zwalniające, które są w terenie niezabudowanym, nieoznakowane, można na nich pofrunąć, a pierwszy, który z nich mijałam, to zaraz za nim leżała ciężarówka do góry kołami.
Jeżdżą jak wariaci, dziury na drogach i pełno śmieci.
Rumunia zdecydowanie rozwija się szybciej, Bułgaria mocno, mocno w tyle. A jak już jesteśmy na Węgrzech, to jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że wprowadzili dla ciężarówek e, nowe ograniczenie w opłacie drogowej. Jest ograniczenie czasowe i w dwie godziny trzeba przejechać wykupioną trasę. Jeżeli się nie przejedzie, stanie się w korku, przepada i trzeba płacić jeszcze raz za te same kilometry. Czy jest bezpiecznie? Jest.
Jest. Jak się nakarmi psy, to całą noc pilnują.
Czy pojechalibyśmy jeszcze raz?
Pojechalibyśmy.
Pojechalibyśmy.